Siemaneczko wszystkim, rodzinka z tej strony. Ekipa się rozbiegła, Kaziu już poszedł. Kacper też. Slawik zapomniał swojej łopaty, dobrze Kaziu miał drugą. Ale już mówię. Znów jesteśmy w Pszczynie. Inne poletko. Też po marchewce. Było widać po drodze. Więc zobaczymy. Pole olbrzymie. Dziś bardzo chłodno. Naprawdę bardzo. Dzisiaj czapunia przeproszona. Myślę, że jeszcze kurtka śmialutko mogła być. No ale zerknijcie. Takie piękne, wielkie pole. Tylko czy coś będzie? Zobaczymy. O, Kaziu już tam coś kopie. Zapraszamy do rodzinki. Miłego oglądania. Do pierwszego konkretnego fanta. Deusiątko już czeka. Siemaneczko. Sławek uciekł z tego wielkiego pola. Mówi, mały sobie obskoczę. Tam pierwszy sygnał był pocisk. Teraz pocisk chyba będzie, bo sygnał był mega. Sygnał był mega. Chwyciłem grudkę. I patrzcie. Patrzcie. Pomalutku. Jest wielkie, piękna grudka. Cyk, cyk, cyk. I jest jedna marka. Jest sreberko. Pierwszy, pierwszy strzał. Pierwszy strzał. Takie, tak zaczynać wykopki. <laughs> To aż się pysk cieszy. Jedna mareczka, dawno nie kopnięta w ogóle, że srebro. Petardziunia. Ale strzał, ale strzał na, na przywitanie, no. Jednak nos Sławka wyczuł. Brawo, jedna markóweczka. To tygryski lubią najbardziej. Jest sreberko. Ha! Cały czas do przodu, ale Sławek się cieszy. Dawno mareczki jednej nie, nie kopłem. Pozdrowionki. Powiem tak, po srebrze nie ma nic. Nie ma konkretnie nic. Kacper też tu dotarł. Zero sygnałów. Nie wiem. Jedyne srebro opuszczone.
Teraz jakiś ciekawszy sygnałek był. Tego chciałem pokazać, ale to tylko zębatka. Ale piszczała, piszczała ładnie. Więc myślałem, że może być, ale naprawdę. I czyste pole. Zero śmieci. <laughs> Ale poza srebrem nie ma więcej nic. Ja zadowolony, no ale jeszcze jeszcze by się coś przydało kopnąć, to tam nie ma to tamto. Nie poddajemy się. Jeszcze tu przelecimy. Parę rajek. No i chyba wrócę na to wielkie pole tam, gdzie Kaziu. Wiem, że Kaziu wołał, że dwie jagódki na pewno machnął. Dwa złote. Więc zobaczymy, co to będzie. Lecimy. Naprawdę rzeźko, trzeba się ruszać.
Po piątej.
I już tu jesteśmy. Kaziu dotarł z wielkiego pola.
Nie po siódmej. Tak jest.
I popatrzcie.
Działamy. Dwójeczka.
Tak jest, wołałem tam, że jagódki są.
I piątka. Tylko że Kaziu nie ma niestety szczotki dzisiaj.
Popatrz, jaki pakiet. Ty, rybaczek i jagódka.
No. No.
Pozdrawiamy Dimę, bo Dima ostatnio chyba taki pakiet też walnął. Bardzo fajny.
Zaczekaj, zaczekaj, aż sprawdzę, który to rok.
Mm.
Jak pięćdziesiąty ósmy to jest dobrze. Nie, pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt.
Pozdrawiamy pięćdziesiąty dziewiąty.
Pozdrawiamy, oczywiście. Wszystkich pozdrawiamy.
No.
I, i zegarek, tak, on już więcej czasu nie pokaże.
No, dwadzieścia po siódmej się zatrzymał.
<laughs> Więc
Po dobranoc.
tak zakończyła. Więc ja tak myślałem iść na duże, a może tam na kukuryszkę skoczę? Teraz właśnie nie wiem.
A trzeba, trzeba by y, popatrzeć, gdzie to jaka droga szła.
Zobaczymy. Tak jest.
Zaraz zobaczymy.
Krótka pauza. Zmar- idzie zmarznięty gość.
Nie no, ciepło jest.
Jest ciepło, mówi. Patrz, no Kacper.
Się nie wieje.
Kacper oczywiście.
Biżuteria.
Biżu. No Ameliniowa, no ale gratulacje młody.
Ty jeszcze idź i pogrzebaj oczko może znajdziesz.
Mło- Młody pierścionek oczywiście uwalił. No młody to ma do...
No, pięknie. Pięknie.
Gratulacje, krążył, krążył.
I wykrążył.
Poczyś, poczyś młody, może złoto się pokaże. Patrzcie, patrzcie jakie. Jaki piękniusi.
No.
Rafik, pozdrowionki. Rafik bez pierdzionków też nie wraca. Po młode te.
A pisałem ci, że złoto trzeba znaleźć.
No.
Teraz na was kolej.
Patrzcie.
Bo komu to pokazałem, to mówi, to kurwa jest złoto.
Jaki kolorowy. Popatrzcie. Wyzdobiony. No brawo młody, brawo.
O, brawo.
Gratulacje, żółwica.
Żółwica.
I wróciłem na pole. A pierwszym fantem na polu poza śmieciami jest guziorek. Jest łóżko, jest wszystko. No ale niestety nie ma żadnych oznaczeń. O, rękawiczka spadła. Spróbuję jeszcze tu z tyłu poczyścić. No, chciałem się czegoś doczyścić. No niestety. Płaski. Ale jest. I to cieszy. A poletka jeszcze sporo. Gdzieś tam droga przechodziła, więc trzeba się kierować za Kaziem. Do następnego. Powiem tak. To tygryski lubią najbardziej, czyli krągłości. A tą krągłością? Oczywiście, że tak. Jedyneczka międzywojnie będzie, tylko zerknijcie. Słuchawki nienaładowane, ale przynajmniej ogrzewają uszy. Tyle się nadają. A tu? Popatrzcie. Piękna, zieloniutka jedyneczka. Sygnał bardzo głęboki. Dość głęboko to wyciągłem i nie mogłem go potem znaleźć, ale jest. Jest, już nam nie ucieknie. Tadam! Tylko zobaczcie. Piękna jedyneczka międzywojnie. Całkiem niezły stan. Super. A na poprzednim filmie możecie zobaczyć ołowiane i widać, że to jest odwrot, odwrotne. To jakiś stempel. Czy coś było, ale na pewno tam orzeł jest z międzywojnia. No, Sławka. Sławka się rozkręca. O, i Kacper sunie. Z czym, młody? Z grudką idziesz? Z grudką?
No, bo widać monetę.
<laughs> A już taki kiedyś młody przyszedł. Tatko obczaił od razu, że było srebro. Ja mam między... Co?
Kiedyś tak srebro znalazłem w
Temu właśnie mówię. Więc mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Ja mam młody jedyneczkę. Ale to chyba pachnie P R L-kiem, ale... Ale chcę się mylić.
No.
<laughs> dwadzieścia, tak?
Dziesięć.
dziesięć. Ale jest krągłość, jest krągłość i cieszy. Ja jedyneczka.
Ja dziesiątka.
Jak młody, jakie warunki dzisiaj?
Nieźle.
Aha, nieźle, no.
Nie jest już aż tak zimno jak wcześniej.
Gorąco.
No.
Dobra. Fanty odnalezione. A my lecimy dalej. Zapraszam oczywiście do rodzinki w terenie. Subskrybować, komentować.
Lajkować.
Subskrypcja, dzwoneczek, co tylko chcecie. Do następnego.
I kolejna krągłość. Pomalutku zbieramy. Co to mamy? Jedna groszóweczka, tak? Czy dwójka? Nie, piątka. Pięć groszy. Pięć groszy, pięćdziesiąty dziewiąty. Leci z nami do sakwy. A my szukamy dalej, szukamy dalej. O, sreberko było tam, koło tamtego domu. Jeden konkretny fan na polu, na samym polu. Można? Można. Trzeba szukać. Wytrwałości, cierpliwości. Pozdrawiam rodzinka w terenie. Samochodzik stoi. Kaziu tam jeszcze coś poluje na ścieżce. Ciepła herbatka była. Ciasto. Ale nie na ciasto żeśmy przyjechali, tylko po co? Po takie właśnie krągłości. Halo? To, <laughs> to nie krągłość. <laughs> Ale czad. Monetka tam jest druga. Popatrzcie. Cyk. A krągłość jest oto tutaj. O, i tu prusaczek. O, bardzo. Bardzo ładny już. Można powiedzieć, że o. Zerknijcie. Trzy monety, tak? A jest im jedna. Już go tu widział. Przedtem o. Na pewno był prusaczek. Momencik. Profesjonalna szczotka. Dwie monety zostały. A widzicie, teraz zaczął sobie czyścić. To już się w ogóle wszystko. Ale na pewno prusaczek. Bardzo ładny. Może coś z niego wyjdzie. Jak wysychał, to się pokazywało, więc. Więc lecim dalej. Fajno, a tu też dobre. Do następnego. I popatrzcie, tak bardzo Slawik lubi je kopać. Choć nie ma ich za dużo. A teraz jest wielki, wielki odważnik. Super, bardzo, bardzo lubię je kopać, naprawdę. Już go tu wyczyścimy, zaraz się dowiemy, ile deko. I tylko zerknijcie. sto gramówka. Odważniczek. Bardzo fajny, kolejny będzie do, do kolekcji. Bardzo, bardzo, naprawdę <laughs> bardzo lubię. I one fajniutkie. I teraz wraca z nami. Zapraszamy do sakwy.
Jest Kacper już. Kacper, chodź! Będziesz wyciągał z grudki. Popatrzcie, jakiej grudki. Tylko zerknijcie. Coś mi to dziwnie wygląda. Jak to będzie drugi taki strzał, <laughs> to będzie pełna euforia. Dziwnie wygląda. Rozmiar. Chodź, Kacperiuszku. A nie wiem co. Ale niech wyjdzie na żywo. Popatrz, jaki piękny.
No.
No i dawaj, podejmuj. Patrz, jakiego korzonka. Sygnał podkorzenny, tak?
No, na środku po...
Patrz, jakie... Aż ciężko dostać. Co będzie?
To będzie.
Zobaczymy.
Medalik.
Medale. Ale... Ale Sławek tu... Ale bardzo ładny. Trzymaj. Momencik. Sławik myślał, że sreberko, ale... I tak bardzo pięknie. Już go czyszczę. I co tam, Kacprze, mamy? To jakaś pamiątka z, Częst...
Król...
z Częstochowy pamiątka, pokaż.
No chyba tak, bo jest często.
No tak, tu na wypisz, popatrz. Częstochowy.
Coś był w Częstochowie.
Po prostu. Ale sygnał w samym korzonku. I rancik, Sławik myślał, że drugie srebro. Ale jest taka bozia. No i dobra, młody jak? Zimno, nie?
No teraz zimniej wcześniej.
No jeszcze troszkę i trzeba się zawijać. Kolejny. O, młody, jak to na...
Pierwszy guzik taki.
O, młody.
A drugi taki.
O, ładny, ale prusaczek.
O, to wyszło.
Wielki. No.
Ja widzę kółko. Tu była ziemia. Myślę, oho, to będzie srebro. Podejmuję, a tu taki.
A, tu bubu.
No i piękna monetka taka.
No i coś. No i fajno. Dobra, lecimy dalej. O, jaki sygnał. O, sreberko będzie. No oczywiście, że jesteśmy w Pszczynie. Tu Kacprowi się udało. Dmuchnął tu pocztę konną pruską, guziczek bardzo ładny. Koło odwozu i głowa konia. I głowa kunia. Brawo, młody.
I trzeci dziwny, inny.
Młody się guziki dzisiaj targ, targarzy. Ja tu też mam sygnał. Zobaczymy, co idzie.
Jest ciekawy, kurwa.
I oto tym pięknym akcentem kończymy przygodę. Przemarzli, pochodzili. Więc pomalutku się zbieramy. Popatrzcie, ona że już tu. Zegareczek podczyszczony.
Pięć po pół do dziesiątej.
Dziękujemy. A tu następny. Każdy się no, polował na zegarki.
A to jest jakiś elektroniczny
A upolował i rybaka, i jagódki, i,
grosik.
i grosik. Kacper na guzikowo poszedł.
Trzy różne.
Ale bardzo ładna. I pierścionek oczywiście.
Niestety nie srebro ani złoty.
Ale jest. Delikatnie się rozpada, ale jest ok. U Slawika szału też nie ma. Jakieś pierdółki tutaj Slawika zmyliło. Bardzo ładna miało być srebro. No i słabka fant.
Srebro.
Srebrna mareczka. Srebrny Marek. Albo srebrny Sławek. Piękniusia.
Cesarstwo
Pierwsza, pierwszy sygnał można powiedzieć.
Niemiec.
Proszę młody. Naciesz się.
O, moje ostatnie srebro to była połówka.
No. Więc tym oto akcentem kończymy i zapraszamy do rodzinki na takie czary.
I subskrypcji.
Tak jest, subskrybować, komentować.